Almighty push.
I got broads in Atlanta, took the lean in the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the van, legacies.
Rolling down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down?
Моя была веществом, я говорю нет, она люблю. А я голова песком, когда я повижу тебя наяву. Сердце мое было веществом, я говорю нет, она люблю.
Nauczycielka prosi Jasia, Jasiu, wytrzyj tablicę. Nie. Jasiu, wytrzyj. No dobra. Ale gdzie jest szmatka? Poszukaj gdzieś w szafce. Przez ten czas nauczycielka pyta dzieci, kochane dzieci, co napisalibyście na moim grobie, gdybym umarła? A Jasiu znalazł szmatę i mówi, tu leży ta szmata.